Witam wszystkich. Nazywam się Patrick Frowley i jestem specjalistą produktowym do spraw ciągników. W tym filmie przyjrzymy się zarządzaniu zadaniami i licznikom pracy, które możemy ustawić w naszych maszynach z CEBIS. Znajdujemy się obecnie w kabinie naszego ciągnika z terminalem CEBIS, aby przyjrzeć się niektórym ustawieniom, które możemy wprowadzić, aby prawidłowo skonfigurować rejestrację paliwa i wydajności. Po pierwsze, mamy tutaj tak zwane zarządzanie zadaniami. Jeśli więc wejdziemy do menu zadań, zobaczymy, że mamy 20 różnych zadań, które możemy zapisać w dowolnym momencie. W ramach każdego z tych zadań mamy te same informacje, które możemy rejestrować. Tak więc na przykład jeśli spojrzę na zadanie numer 1, widzimy, że mamy tutaj takie informacje jak data rozpoczęcia i zakończenia, szerokość robocza, czas trwania itd. Ale być może bardziej interesujące będą takie informacje jak zużycie paliwa, zużycie na godzinę oraz zużycie na hektar. Jak więc prawidłowo je ustawić? Wszystko zależy od tego, co znajduje się w naszym menu narzędzi. Tutaj widzimy, że mamy podmenu o nazwie liczniki pracy. Po pierwsze widzimy, że należy ustawić szerokość roboczą naszego narzędzia. Jeśli więc na przykład mamy gruber o szerokości roboczej 3 metry i ciągnik Arion 600, ustawiamy tutaj szerokość 3 metry. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest ustawienie pozycji roboczej maszyny, a więc tego, kiedy gruber zaczyna i kiedy kończy pracę. Dzięki temu ciągnik wie, kiedy uprawiamy, a kiedy mamy podniesiony gruber i na przykład zawracamy na uwrociu. Więc zamiast WOM chcę mieć pozycję tylnego podnośnika, więc mogę tu wejść i ustawić, że chcę rozpocząć liczenie, gdy mój tylny podnośnik jest w pozycji roboczej i chcę przestać liczyć, gdy mój tylny podnośnik jest w górnej pozycji. Dzięki temu teraz wiem, że kiedy używam przycisków od podnośnika na joysticku Simotion, jednocześnie rozpoczynam i kończę liczenie hektarów. Ciągnik teraz wie, kiedy rozpocząć i zakończyć liczenie, a gdy jadę, będzie liczyć przez 3 metry szerokości. To da mi wyniki wydajności w hektarach na godzinę i moje spalanie w litrach na hektar, co jest najlepszą formą rejestracji powierzchni i paliwa. Pod koniec dnia mogę zatrzymać zadanie, co da mi podsumowanie dziennego zużycia paliwa. Następnie mogę również zresetować wszystkie te wartości do zera. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że było to pomocne. Zachęcamy do obejrzenia innych filmów dotyczących obsługi naszych ciągników. I jak zawsze, jeśli masz dodatkowe pytania, nie wahaj się skontaktować z dealerem CLAAS.